Dzień dobry, ziomeczki. Witam was. Dawajmy łapki w dół. Taka seria będzie. Dzisiaj wchodzimy na kanał e, Dominika Ćwiek. Dajemy łapki w dół jak najbardziej. Um, Dominika. Tak, co już tak to długo trwa. E, no i wchodzimy już na ten kanał i mamy. E, zachęcam, żebyście dawali, ma już dziewięć subskrypcji, powiem wam. Więc dajemy łapkę w dół i piszemy e, komentarz. Komentarz um, nie fajne filmy. Dajemy ten komentarz, już wysłaliśmy sekundę temu. No dokładnie, no dajemy jeszcze jedną, no dwie łapki w dół, dwie łapki w dół i dwie w górę, ale fajnie wyrównaliśmy ten poziom. Zobaczymy, co jest w komentarzu. Tak trochę, nie, ja mam to gdzieś. Wchodzimy pod następny film. Nie będziemy oglądać. trzydzieści. Kogo to obchodzi? Kogo obchodzi jakieś trzydzieści faktów o niej? Też. Kogo, kogo o, obchodzi? Piszę w komentarzach, czy dobrze piszę. Um, trzydzieści faktów o tobie. Możemy też w każdej chwili zastraszyć kogoś, ale ja nie będę teraz tego robił, bo to jest naprawdę, ja tego nie popieram. Nie chciałbym <clears throat> tego robić, testować. No i, no i to chyba tyle, y, jeśli chodzi o jej filmy, bo ja tu więcej nie widzę, ale e, tymczasem no jeszcze jest. No dobra, to tak dajemy. No zazwyczaj tak właśnie się opłaca dawać. Ja, nie, beautiful, beautiful, to jest daleko do... Nie dawajcie subskrypcji, ludzie! Nie dawajcie w ogóle, nie oglądajcie tego kanału, bo to jest brak wyświetleń w ogóle dajcie. Ła, no, no, to jest się nazywa, no. Teraz ma już mniej, napisaliśmy dwa złośliwe komentarze. No, no, dobra. Yy, no, nawet się nie popisuj, kurde. Bo wiesz, no dobra, no to um, zobaczymy jeszcze, no, no nie dawajcie subskrypcji, no nie dawajcie subskrypcji, bo jak ja bym dał teraz subskrypcję, to by się zabił normalnie. To jest głupi kanał w ogóle. Zobaczymy, co ona ma teraz. O, super, super. No super, to jest jakiś, wiesz. No. Dość takiej głupoty. <clears throat> Kogo to obchodzi? Mój tydzień, czyli dlaczego kocham zimę. W dupie, w dupie. To jest po prostu niefajne, ludzie. <clears throat> No dobra, no to daliśmy te łapki w dół i zachęcam, nie dawajcie subskrypcji, w ogóle nie dawajcie łapek w, w górę pod tym kanałem, bo to jest jakieś... Zachęcam wszystkich do nie dawania łapek w górę pod tym filmem najbardziej, pod każdym filmem dawajcie złośliwe komentarze i naprawdę nie zachęcam oglądać tego kanału, bo dodajecie tylko wyświetleń, które są niepotrzebne do e, tego, aby ona to, nie wiem, otworzyła jakoś, nie wiem, niepotrzebne są jej. No i nie dawajcie subskrypcji, bo to jest do dupy i e, nie dawajcie subskrypcji, pa.